No dzisiaj powiem Wam, malowałem tak przede wszystkim, pomalowałem co? Tak jak wspominałem wcześniej, pomalowałem kombinezony do reszty całej drużyny. Pomalowałem tak samo oczy. Następnie farbą bazową, dokładnie tą, taki odpowiednik gunmetalu. Tutaj zresztą widzicie. Pomalowałem wstępnie całą broń, wyposażenie, czy też palną, czy też białą broń wszystkim Marinesom. Ona na razie wygląda dość dziwnie, no wiadomo, że nie podoba mi się w ten sposób, ale mam już schematy, która broń w jaki sposób ma być pomalowana. Tutaj już jest ta farbka właśnie wlana i ona jest co chwila tak rozcieńczana, ponieważ trochę czasu mi zajęło malowanie tej broni. Tutaj mamy jeszcze dwóch zostało nam pacjentów do wymalowania. No i teraz sobie spokojnie biorę po prostu na pędzelek niewielką ilość farby i powolutku sobie po prostu maluję. Jeżeli uda mi się gdzieś po prostu wyjechać poza obrys broni, no to wiadomo, że będzie przeprowadzany retusz. Tak jak tutaj na przykład właśnie dostała się złota farba, dokładnie farba akrylowa z flamastrów galerii. Naprawdę pomagają dużo, jeżeli chodzi o malowanie, szczególnie tego typu krawędzi, tak, elementów. Dużo pomogły mi, ponieważ farba niestety, mimo na przykład bardzo precyzyjnego pędzelka, którym próbowałem pomalować, niestety nie udało mi się wykonać takiej linii, żebym nie wyjechał poza krawędź. Nie wiem, czy za chwilę jeszcze raz nie rozrzedzę tutaj tej farby, bo widzę, że już zaczyna być zbyt gęsta, ale tutaj powiem jedną rzecz. Zbyt rzadka znowu przestaje odpowiednio kryć. Więc ja sobie wezmę jeszcze troszeczkę rozcieńczalnika piór. To jest uniwersalny rozcieńczalnik P202 do farb akrylowych.
Który w żaden sposób nie reaguje, bardzo dobrze współpracuje z farbami akrylowymi takimi jak Vallejo. No widzicie tutaj Cytadelka, czy też następnie Amo, czy na przykład Life Color, tak? Co jeszcze mamy? No i Italeri oczywiście. Dużo lepiej mi się będzie taką rzadszą farbą malować, ponieważ no nie będzie ona szybko zastygać na elemencie, a jak i również na włosiu pędzla. I powiem Wam, że tu mam taki podstawowy starter brush od Cytadeli. Tutaj mam z kolei tak zwany bazowy pędzel od Cytadeli. Czy tutaj mam layer. <clears throat> Powiem Wam, że rozczarowałem się, ponieważ mam Army Paintera. Niestety ten pędzel się zaczął rozczapiżać. A jest to nowy pędzel Army Paintera i może miałem pecha, jeżeli chodzi o jakość pędzelka, akurat tego. Na początku był bardzo ładny, ładnie się malowało, ale niestety zaskoczył mnie ten negatywnie oczywiście Army Painter. Rozmawiałem ze znajomymi, którzy malują również figurki, ale nie tylko, tak? Szczególnie Army Painterów zauważyłem, używają osoby, które bawią się w Wargaming, ponieważ używają farb Army też Paintera. I oj, coś nie widzę dokładnie, dobra, jest. Tutaj muszę sobie lampkę niestety bardziej skierować, żebym lepiej widział. W te wszystkie zakamarki no muszę wejść z farbką, ale też żeby nie zalać innych elementów, tak? Widzę, że troszeczkę farbka należy chyba ją wymienić. Albo jest pędzelek. Już jest chyba za bardzo rozcieńczona. A swoją drogą najprawdopodobniej pędzelek też jest już, trzeba go przemyć. Więc na przerwa, chwila przerwy. Pędzelek jest już umyty, ale tu się chcę Wam pochwalić też, że w sklepie Game Workshop Warhammera można dostać też darmowe figurki. Ja już posiadam właśnie tutaj tą figurkę kobiety Liberatora ze Stormcastu, z Age of Sigmar. Będę ją malował i brał udział w konkursie. Tutaj z kolei mam Space Marinesa, Infernus Marine. On jest tutaj zapodkładowany i powiem Wam, ten typek jest takim miotaczem płomieni. On będzie, tak ja go zapodkładowałem. Oła, co tu się dzieje? Ja go sobie zapodkładowałem czarnym primerem, żeby móc następnie podziałać. Tak, on tutaj trzyma to. Gdzie ta łapka jest? No tu coś poszło nie tak jak trzeba. Teraz to idzie na środek, cyk. A łapka, a tu jest łapka. O, w ten sposób. O. To jest tak ten gość się będzie prezentował. Tu jest zapodkładowane. I teraz jeszcze otrzymam jedną figurkę, jak będę brał udział w konkursie. No i oczywiście muszę też być klientem, czyli taką osobą, która no, kupuje produkty Warhammera. I właśnie będę bawił się w takie malowanie i jako początkujący, taki totalny laik, pomaluję sobie figurki i następnie wezmę udział w konkursie. Tam jest chyba miesięczny taki konkurs. Tutaj widzę, jeden z ludzików się troszkę rozkleja. Zapomniałem, albo inaczej, ja go zapomniałem skleić. Bo to jest chyba ta właśnie jedna ze starszych figurek, która tak naprawdę została tylko złożona, a nie sklejona. Pierwsze koty za płoty, posłuchajcie, nie ma co się łamać. Jak coś będzie gdzieś nie halo, to następnego Marinesa na pewno zrobię dużo, dużo lepiej, bo już widzę, co powinienem robić, w jaki sposób. I właśnie tu jest pędzelek już umyty, zupełnie inaczej. Trzyma dalej dzióbek, jest tak, nie rozczapierza się, więc jeżeli ktoś ma zamiar, powiedzmy, kupować sobie pędzelki, to jak najbardziej, mimo swojej ceny, może na początku być szok, jeżeli ktoś nie kupował droższych pędzelków, tak, no to może sobie spokojnie kupić właśnie pędzle Od właśnie Cytadeli, tak? Cytadela, Cytadela, tak. No i spokojnie będzie miał na kilka ładnych modeli na pewno, jeżeli będzie dbał o tutaj pędzelki. I na przykład sklep Warhammera jest w Alejach Jerozolimskich, w takim przejściu przy domu towarowym Smyk. Ja nie wiem, czy to nie jest Krucza ulica przypadkiem, bo tam jest od razu skrzyżowanie, tam jest skrzyżowanie Alej Jerozolimskich z Kruczą, no ale na pewno ktoś spokojnie dotrze tam. Na pewno ci, co grają, to znają doskonale ten sklep, a ja mówię to dla osób, które tak jak ja dopiero zaczynają inaczej, zaczynają poznawać ten świat, bo go kompletnie nie znam. Tutaj widzę, że jeden ze znajomych też takich podobnych gości jak ja, który sobie po prostu przypomniał, że ma jakieś zestawy do właśnie <laughs> Warhammera 40 000. Ma też, posłuchajcie, zestaw Age of Sigmar, tak? Age of Sigmar, to się dobrze mówię? Age of Sigmar i ma też starty. Ja nie mogę swojego Age of Sigmara znaleźć, znalazłem tylko swoje gazetki, zaraz wam pokażę. A mianowicie właśnie taki miesięcznik chyba wychodzi, Warhammer Age of Sigmar, i ja dostałem swego czasu właśnie, mam gdzieś starter, jaki również, zaczekajcie, może tu jest gdzieś data podana, bo na przykład na ramce od tej wojowniczki właśnie, to jest ta ramka, tam mamy jeszcze schowaną drugą, jest Game Workshop Limited 2024, tak? I numer figurki to jest GW, oczywiście, i tutaj właśnie będę się bawił dalej. Bardzo fajna, posłuchajcie, sprawa, jeżeli ktoś chce na chwilę odsapnąć od samolotów, od powiedzmy czołgów, tak, no, bo może się to przejeść, tak? No to powinien sobie w tym momencie chwycić właśnie na przykład jakieś figurynki. Ja nie mówię, że to musi być od razu Warhammer, tak? Ale coś innego po prostu, nawet figurki do gier planszowych sobie na przykład pomalować.
No bo dlaczego nie? Fajniej grać, mieć właśnie pomalowane figurki. Ja nie wiem, czy sobie właśnie nie pomaluję figurek też, starych figurek do Talizmana. Może pomaluję do gry Zona. To jest gra planszowa o zonie Czarnobylu, tak? Bardzo fajna, ale niedoceniona gra. Tam są fajne właśnie figurynki. I teraz, o, właśnie, jest jeszcze jeden gościu. Czy ja wszystko maluję? To jest ten z paluszkiem. Też zdejmę ten karabin później, to będę jakoś dopasowywał wszystko. Nie pokazuj palcem. Tu jeszcze, wiecie, zastanawiam się, co to jest. Mają coś takiego w ręku. Tutaj podobno, jak oglądałem sobie zdjęcia, to coś się wyświetla, jakiś, nie wiem, czy to jest jakiś wskaźnik, coś, czujnik, o Jezu, jak to się takie rzeczy nazywają. Licznik taki a la Geigera, tylko do wykrywania wrogów. O, tu jest dobra, myślałem, że nie pomalowałem coś, a to tylko rękojeść została. I coś takiego właśnie jeden koleś nosi ze sobą, czy nawet ich jest dwóch. Tak się zastanawiam, muszę zobaczyć, co to jest. Może się kogoś, kto gra, zapytam, bo możliwe, że to jest bardzo ważna sprawa, gdzie będę musiał uważać przy malowaniu, w jaki sposób. Bo tutaj już wiem, że część karabinów to jest oczywiście ta podstawa, to jest ten tak zwany gunmetal, czyli Lidbelocher, rany boskie, Belocher, Belocher, coś takiego. Straszna nazwa. Jak wam powiem, co to jest. A nie, to jest, posłuchajcie, złota jak się nazywa. Auric Armor Gold. No tu jeszcze jest tak normalna nazwa, ale czarna jak się nazywa. Abaddon Black. Są fajne nazwy. Ja jak idę na przykład kupić farbki, bo teraz kupowałem, no to po prostu sobie napisałem na kartce, bo nie jestem w stanie zapamiętać tych nazw. Po prostu na pewno każdy gamingowiec, który gra w Warhammera, no to pewnie zna to na pamięć. Aha, już to widzę.
No powiem wam, namalowałem się dzisiaj tych karabinów trochę. Już widzę, czuję takie delikatne zmęczenie. Kolejną fazą, na pewno jak one wyschną, to będzie pomalowanie pewnych elementów na kolor czarny. Część zostanie oczywiście w tym kolorze srebrnego gunmetalu. Tylko jeszcze muszę rozkminić, które części mają zostać gunmetalowe, żebym się nie pomylił też, a które mają być, bo na przykład w tych dużych karabinach, o tutaj na przykład jest chyba miotacz płomieni, to tu ma być na przykład miedziany kolor. Tam gdzieś jest ten miedziany. O, czekajcie, nie, to nie jest ten miedziany. A tu jest. To jest ta miedź. Co prawda to jest farba R. Właśnie miałem powiedzieć, że są cytadelki R. I to jest Baltazar Gold. Jeszcze nie malowałem jej, nie sprawdziłem, bo jeszcze jeżeli chodzi o R, nie, to nie jest to. Gdzie są te R? Tu jest na pewno R. Waldor Gold. To jest też taki fajny. Muszę próbki porobić, tak jak mam pomalowane właśnie buteleczki. I tutaj jest część czarnych, część zostaje gunmetal, zostaje, no i tutaj może sobie jakiś płomyczek zrobię. Kiedyś się bawiłem w takie różne płomyczki, ale nie chodzi mi o gazetki. I powiem wam, zobaczymy jak wyjdzie, bo sobie sporo rzeczy teraz tak właśnie przypominam, jak maluję. No bo człowiek różne dziwne rzeczy w swoim życiu robił. Nie mówię tutaj o płomyczkach, ale bawił się w różne rzeczy, potem to zaprzestał i to tak gdzieś tam przepadło w czeluściach swoich umiejętności, które się traci, jeżeli się nie robi tego. No coś tutaj z farbką się dzieje, bo tak ładnie się malowało. Ja myślę, że po prostu należy już nową dać. Powiem wam, że najlepiej mi się malowało tą farbką bezpośrednio ze słoiczka. I chyba tak zrobię, bo coś to rozpuszczanie to tak nie do końca jakoś działa. Tutaj już miałem fajny odzew ze strony pewnych Warhammerowców, inaczej osób, które używają farbek Cytadeli, jak pochwaliłem słoiczki. Powiem wam tak, mi one pasują, ale oczywiście lepiej, żebym tego głośno nie mówił, bo podobno wszyscy gamingowcy, warhammerowcy przeklinają dosłownie w żywy kamień te pojemniczki, po prostu nie pasują. Zobaczymy, jak ja będę za chwilę na nie patrzył, bo może się okazać, że tutaj po prostu u mnie ten sam to samo zachowanie się pojawi, że dlaczego nie ma odkręcanych, powiedzmy, słoiczków, tak? Stwierdziłem, że nie będę dziur wiercił. Za wcześnie jeszcze na wiercenie dziur. A jeżeli chodzi o pasy i powiem Wam cały ten osprzęt dodatkowy, to jednak stwierdziłem, że będzie on w kolorze skóry. Gdybym ja go zrobił całego czarnego, to po prostu ta figurka by wyglądała jak smerf z czarnym osprzętem. One już wyglądają jak smerfy. Ta nazwa bardzo się spodobała mojej lepszej połowie, czyli Monika jest bardzo zadowolona, że nazwałem ich sztrumfami, czy tam smerfami po naszemu. I zobaczymy, co będzie dalej. Wiecie co, na chwilę obecną ja zaprzestanę już tutaj maziania i widzicie, co zrobiłem, kupę rzeczy tutaj pomalowałem. Starałem się nie wjechać, oczywiście te kombinezony też pomalowałem, ci są jacyś ostra jazda, bo mają odsłonięte brzuchy w porównaniu do reszty. Tam, gdzie widoczny jest kombinezon, oczywiście został on pomalowany, bo oni mają zupełnie, nie mają właśnie tutaj tego orła imperialnego, tylko praktycznie odsłonięte brzuchy. No oczywiście tutaj głowy będę musiał jeszcze pomalować, no będę kombinował z tym. W każdym razie na chwilę obecną kończę już praktycznie malowanie farbą Gunmetal. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.